Akacja.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Wiecie, dziewczyny, że ostatnio dostałam taki internet, że jakiś pan chciał być na miejscu tego węża? Bo ja podobno węża fajnie tarmoszę. A szczególnie za ogon.
Ja myślę, że bardzo by się ucieszył, gdybyś go tak tarmosiła. To wtedy by chciałby.
To wtedy by do mnie nie napisał, a ja go podobno bardzo ładnie tarmoszę. I go tak ładnie rozciągam.
Czy ja to mam wrażenie, że ten wąż już jest, się nie nadaje do żadnego tarmoszenia, bo już jest tak wyśmodrany. Zobacz, co tu się dzieje w ogóle.
A słuchaj, coś za coś.
Dziura,
Leży...
Ja myślę, że dobre tarmoszenie zrekompensuje mu wszystko.
wydilgany.
Słuchaj, wiesz co, ja ci coś powiem. Jakbyś leżała tak jak on tu od mniej więcej 400 dni, to muszę ci powiedzieć, i
Nawet tą pustkę w ogonie. Dobry wieczór.
No więcej chyba.
nocy, i tarmoszona, to też byś lepiej nie wyglądało.
I była tarmoszona. To też byś miała jęzor na wierzchu i oczy wyłupiaste.
No przepraszam.
I rozprute.
Czołówka.
<laughs> Czołówka.
Naszym gościem będzie mistrz olimpijski Andrzej Wroński, zapaśnik.
A poza tym teatrzyk o chłopcach z boiska.
O trzech, tak?
Tak, o trzech, trzech, trzech.
Przyjaciołach.
Trzech przyjaciołach.
I kto jeszcze?
I oprócz tego Piotr Pręgowski, chłopak boski. A teraz Teatrzyk Zielony Wąż zaprasza na sztukę sportową o trzech kolegach z boiska.
Byli sobie trzej przyjaciele z boiska. Kaziu, Romek i Stefan. Żyć bez siebie nie mogli.
Wszystko prawda, jesteśmy we trójkę i żyć bez siebie nie możemy.
Wszystko prawda, jesteśmy we trójkę i żyć bez siebie nie możemy.
Kaziu był w napadzie. Romek był w obronie. A Stefan w polu, gdyż z pochodzenia był chłoporobotnikiem.
A dokładnie to chłopem, co ma w cholerę roboty.
No właśnie. Podział obowiązków wśród chłopaków owocował gigantyczną wprost skutecznością. Na przykład każdy strzał Kazia trafiał w dychę, a cel z reguły osuwał się bez zmysłu.
Tak jest. Każdy atak to zwycięstwo. No, może trochę z tą hurtownią to tak nie do końca, no. No ale w końcu okazało się, że właściciel był na spalonym, poszło z dymem i ja.
<laughs> Tak jest. A pamiętacie, jak kazałem płacić Patafianowi za ochronę? No bo wiecie, w końcu czasy takie niespokojne.
No, pamiętamy, no.
Tak, Pewnie. No on ciągle nie, my przyjeżdżaliśmy do niego, ile razy można go prosić, no.
No, strasznie niekomunikatywni są ci ludzie. Nie.
Wszystkie mecze chłopcy wygrywali już przy pierwszych spotkaniach i szybko pieli się w lidze w górę tabeli. Aż któregoś pięknego dnia odezwał się do nich stary znajomy.
Nie nasz stary znajomy, tylko tego tu kurna palanta chłopa robotnika Stefka.
Ty, morda w kubeł. Przecież jak on do mnie zadzwonił, to tobie się od razu oczka zaświeciły, ty.
No kurna, nie pytaj ty.
Jak powiedział, a chłopaki, będziemy mieli gościa z PLS-u, będziemy mieli chłopaki przełożenie na rząd, chłopak z PLS-u, ty.
No bo myślałem, że wszystko pójdzie jak spłatka, nie?
Ty tu, Romek, to nie jesteś od myślenia, tylko od roboty nie było, tu nam trzeba jakiś insurance załatwić, nie?
A tak gość z PLS-u zamówienie złożył, towar poszedł, a kaski jak nie było, tak nie ma. Mało tego, jeszcze chłopakom gady na kark ściągnął, a sam się w restauracji sejmowej schował i szluz.
No tak jest, no trzeba przyznać, że dobrze się skubany zaszył, bo go nikt od tygodnia nie widział, nie?
To fakt. Jak to dobrze, Romuś, że ty tego komendanta kupiłeś, bo inaczej to by nam się zirusy dobrały, no.
No. No.
No i kurczę, no i bądź ty człowieku uczciwym, no.
No, ale wyrok jest, nie?
Ale rok to nie wyrok.
No. No, tak, a ja to mam 2 lata.
A, 2 lata jak za brata. Wszystko przetrzymamy. <laughs> Byleby do pierwszego widzenia. Do widzenia.
Naszym gościem jest pan Andrzej Wroński, zapaśnik, podwójny mistrz świata, potrójny mistrz Europy.
Nie, nie,
No.
Odwrotnie?
kochana, już się pomyliłaś.
No widzisz, to jest tak. Czyli potrójny mistrz świata?
Nie.
Potrójny mistrz Europy.
Europy, tak, podwójny, pojedynczy
Pojedynczy świata.
Pojedynczy
świata i
I podwójny mistrz olimpijski.
świata.
podwójny olimpijski.
Dokładnie.
Tak.
Ach, no właśnie, tak
Strasznie tego dużo
Dokładnie.
myślałam, bo tyle tych tytułów, że naprawdę
i tak wszystko zagmatwane.
No i dlatego go podałem tutaj, przyniosłem medale z tych najważniejszych imprez, bo jakbym przyniósł jeszcze z Mistrzostw Polski, z Mistrzostw Warszawy, to wtedy podejrzewam, że w ogóle byście się za...
niesamowite. To jest złoty medal mistrzowski Mistrzostwa Świata, tak?
Tak?
Tak.
Tak, a ja pokażę z Atlanty.
Ostatni złoty medal z igrzysk.
Tak.
Ostatni z Atlanty.
No właśnie, ale to może byśmy wyjaśnili też naszym widzom, bo nam się pomyliło.
Proszę.
Czym się różnią Mistrzostwa Świata od Mistrzostw Olimpijskich? I które są ważniejsze tak naprawdę?
Igrzyska olimpijskie.
Tak.
Najważniejsze dla sportowca są dla zapaśnika.
Dla zapaśnika.
Dla zapaśnika i dla sportowca są Igrzyska olimpijskie, ponieważ one są rozgrywane raz na 4 lata.
Igrzyska Olimpijskie.
Mhm.
I nie są tylko, to nasza dyscyplina nie startuje, ale wszystkie olimpijskie dyscypliny. Jest to taki wielki molo, gdzie się mogą wszyscy spotkać sportowcy, gdzie można zobaczyć tych sportowców najlepszych, lekkoatletów w jednym miejscu, a nie jak tylko było to możliwe dla mnie wcześniej tylko w telewizji.
A poza tym mistrzem wtedy jesteś przez 4 lata, tak? Już na 4 lata.
Właśnie, tą koronę nosi się przez 4 lata i zawsze na zawodach się mówi, jak zapowiadają zawodników, to się mówi, że aktualny mistrz olimpijski i przez 4 lata, a mistrz świata Europy tylko przez rok można stać na tym piedestale.
4 lata. Przez 4 lata. Ale jednak właśnie, znaczy nie, w piłce nożnej, no tak, tylko że w piłce nożnej jest tak,
Bo piłkarze przez 4 są mistrzami świata.
Są niektóre dyscypliny.
że dla nich ważniejsze są Mistrzostwa Świata, ponieważ niż
Niż Mistrzostwa Olimpijskie.
No właśnie w piłce nożnej jest coś takiego, że te bardziej prestiżowe są Mistrzostwa Świata, ale też są rozgrywane przecież na Igrzyskach Olimpijskich
Mhm. Mhm.
Zawody. Mhm.
zawody, ale tam startują tylko zawodnicy chyba do 21 lat, że to drużyna olimpijska.
No właśnie. Mhm.
A czy w Mistrzostwach Świata i na Igrzyskach Olimpijskich występują ci sami zawodnicy? Czy jest jakaś różnica?
No na ogół tak. Na ogół tak, ponieważ na ostatnich Igrzyskach Olimpijskich były eliminacje na Mistrzostwach Świata i na Mistrzostwach Europy. I ci zawodnicy, którzy na przykład na Mistrzostwach Świata chyba bodajże w pierwszą dziesiątkę załapali się, to mieli już kartę, przepustkę na Igrzyska Olimpijskie. I po tych mistrzostwach, jeżeli się pozostali nie załapali, były Mistrzostwa Europy i tam już tylko 6 zawodników mogło się zakwalifikować na Igrzyska.
A
Czy Mistrzostwa Świata to są takim po prostu treningiem dla was i takim sprawdzianem? Czy jesteście na tyle dobrzy, żeby wystąpić na olimpiadzie, tak?
Oho, no to powiedzieć sprawdzianem to mamy sprawdziany raczej, no to taki ostatni, taki jest taka przymiarka i ten widzi, co trzeba jeszcze poprawić w walce, w danych technikach zawodnika.
To Mistrzostwa Polski prędzej.
Taka ostatnia próba generalna to są Mistrzostwa Europy, bo zawsze Mistrzostwa Europy są rozgrywane w tym samym roku co Igrzyska Olimpijskie, a Mistrzostwa Świata nie są już w roku olimpijskim rozgrywane.
czy to jest duża presja psychiczna dla zawodnika obronić swój tytuł olimpijski?
No powiem trochę inaczej, że łatwiej zdobyć ten pierwszy medal niż ten ostatni.
Czy to było bardzo... Niż...
Jest na pewno duża presja właśnie ze strony, cały czas się myśli.
Mhm. Czy myśli się właśnie o tym, że ja już raz byłem mistrzem i teraz po prostu nie wypadałoby mi przegrać?
Przegrać.
No coś w tym stylu, ale jednak już się, jeżeli się już wie, jak ten smak złota smakuje, to w środku się już tak człowiek koncentruje, mobilizuje, że no czasami jest to aż no niepotrzebne za bardzo i wtedy się mówi, że zawodnik się spalił, nie wytrzymał ciśnienia.
A duża trema jest przed walką?
No niektórzy zawodnicy mają bardzo dużą tremę, tutaj jest taki jest, mamy...
A u pana jak jest?
Ja to tak zależy na jakich zawodach. Są zawody mniej dla mnie znaczące, to wtedy się mniej denerwuję.
A jak się objawia u ciebie tak?
Objawia, bo jest tak, nie, u mnie nie mogę powiedzieć, no czasami jest takie powiedzenie wśród zapaśników, że słuchaj, czy masz papier toaletowy, bo mam tremę.
No.
No to czasami <laughs> właśnie do tego, jak na temat się objawia.
Aha. Ale, bo ja rozumiem, że pierwszy medal olimpijski był w Seulu, potem była
Tak, to był mój w ogóle pierwszy medal, chciałem dodać.
W ogóle?
W ogóle pierwszy mój medal na
Proszę bardzo.
I od razu złoto
Tu mamy Seul.
arenie światowej. Od razu, tak, ja byłem takim czarnym koniem.
olimpijskie? No to piękny debiut, jeśli chodzi o
Tak.
Barcelona, gdzie tytuł został nieobroniony.
zdobywanie medali.
No niestety, to była największa, największa moja podpadka, wpadka
I potem była Atlanta, gdzie znowu Mistrzostwo Świata. Olimpijski. Boże, olimpijski.
w mojej karierze to był właśnie Czwarte miejsce na tych igrzyskach w Barcelonie. Miałem troszeczkę kłopotów zdrowotnych przed samymi igrzyskami, bo na ostatnim turnieju Pytlasińskiego złamałem żebro właśnie z zawodnikiem, już w finale, ale wygrałem tą walkę w finale, ale wygrałem z Amerykaninem, z Kozłowskim, z którym właśnie w Atlancie przegrałem.
Mhm.
I gładko z nim wygrałem na turnieju Pytlasińskiego, a tam właśnie on pozbawił mnie walki w finale.
To znaczy mówisz o Barcelonie, nie o Atlancie.
O Barcelonie, przepraszam, o Barcelonie.
Mhm.
Mhm. I później Atlanta.
No, Atlanta w 96 roku. Nie pojechałem tam jak...
Poszło łatwo?
No, bardzo ciężko.
Bardzo ciężko.
Bardzo ciężko, ale jakoś tak szczęśliwie się skończyło, że wylądowałem na pierwszym miejscu.
Mamy propozycję.
To może muzyka?
Teraz muzyka, a za chwilę wrócimy do rozmowy.
Naszym gościem jest Andrzej Wroński, zapaśnik.
Jeszcze ostatnie pytanie a propos tej ostatniej finałowej walki w Atlancie. Czy presja tego, że jest to finał i się waży, czy pierwsze, czy drugie miejsce, jest tak duża, że te nerwy
I już tutaj to zostaw.
To się że trzeba wygrać.
mogą zepsuć wszystko?
Ja to właśnie tak wychodzę z założenia, że trzeba wygrać i później nie będę miał do siebie żadnych pretensji.
Pretensji.
Ja jestem w tej dobrej sytuacji, że nigdy nie przegrałem walki finałowej. Że nie mam w ogóle w swoim dorobku srebrnego medalu, mam wszystkie złote.
Nigdy.
Aha.
Ich jest 10 tych najważniejszych imprez.
Mhm.
I mam jeszcze dwa medale <clears throat> brązowe z Mistrzostw Europy i dwa brązowe z Mistrzostw Świata.
Czyli nie ma srebra.
Nie mam niestety srebra, no nie wiem, czy go nie lubię tak. Lubię,
Niestety to chyba stety.
ale wolałbym te brązowe zamienić jednak na srebrne.
A ja chciałam się zapytać o wioskę olimpijską, bo na pewno nasi widzowie nie wiedzą tak naprawdę, jak to wygląda od kulis, jak mieszkają sportowcy.
No różnie, to się
Porozmawiamy o Atlancie może.
o Atlancie. W Atlancie spaliśmy w akademikach, gdzie studenci normalnie mieszkali.
Mhm.
To była taka wioska studencka. Po dwóch w pokoju.
Czy to jest tak, że szczególnie właśnie dba się w tym czasie o sportowców?
Mieliście jakieś specjalne...
No czy się raczej nie za bardzo.
No dywany takie grube, mieliście z włosiem.
Może nie, niestety nie ma, nic nie ma. Niestety, jak powiem, że na 20 pokoi była tylko jedna łazienka. No to na korytarzu, także za bardzo nie dbali.
No to... I wspólny prysznic też?
Wspólny prysznic, ale nie jeden, także się wchodziło trzech, nie, kilka było, <laughs> także trzeba poczekać na swoją kolejkę.
To jest niesamowite. Mhm.
Stołówka bardzo duża, na 10 tysięcy, jednorazowo może przyjąć.
Mhm. Wszystko duże, jak w Ameryce, tak?
Wszystko duże, no wszystko big,
Wszystko duże.
A
<laughs> jak to mówił Pawlak.
Mhm.
czy to jest tak, że Są jakieś różnice w traktowaniu sportowców z różnych krajów, że nie wiem, ci z Europy
Że z państw socjalistycznych.
Dyskryminacja?
Zachodniej to
Tak.
Nie, już się skończyło.
Już się skończyło.
lepiej, a ci ze wschodniej to gorzej.
Skończyło się, już nie ma żadnego podziału. W ogóle nie pamiętam, bo jak byłem pierwszy raz 10 lat temu, to nie przypominam sobie, żeby w taki sposób dyskryminowano, że tak bym powiedział, sportowców z byłych krajów demoludu.
Mhm. No na przykład odczuwaliście coś takiego, że nie wiem, gorsze pokoje mieliście, a na przykład, nie wiem, Niemcy mieli...
Nie, nie, tak samo spaliśmy, tylko bardziej, może tak powiem, bogatsze związki swoim zawodnikom fundowały
Zapewniały.
Aha.
poza wioską olimpijską. Bo na samej wiosce olimpijskiej wszyscy mieli takie
Jednakowe, tak?
Takie same.
jednakowe, tylko niektórzy mieli, bo właśnie jakoś dziwnie się stało, że nam jakoś te łóżka źle poskręcali i to łóżko było na wysokości 1,5 metra. Ja spałem z Włodkiem Zawadzkim, on jest w kategorii 62 kg, jest ode mnie niższy o 30, 40 centymetrów, nie, 30 centymetrów, powiem tak, bo jak będzie słyszał, to się obrazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> Że ja to normalnie sobie wchodziłem na to łóżko, a on niemal jak skok o tyczce musiał wskakiwać <laughs> na to łóżko.
Miało, wspinał się, tak? To upadek niebezpieczny z takiego łóżka.
No to tak, ale na szczęście nic się takiego nie zdarzyło.
Mhm.
A właśnie jak wygląda rozróżnienie między wagami zawodników? To znaczy chodzi mi o to, że niektóre wagi są bardziej prestiżowe, że ktoś, kto zdobywa złoty medal w wadze ciężkiej, jest uznany za bohatera.
A to pomyliłaś chyba jakieś dyscypliny, słuchaj.
Natomiast
Czyli tak nie jest w zapasach, tak?
U nas nie ma, w zapasach nie ma
w
Nie ma takich podziałów.
jakiegoś podziału, że bardziej prestiżowa
zapasach jest wszystko...
Nawet taki mały i chudy może z takim wielkim i dużym?
jest... Nie, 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 to są kategorie wagowe.
Nie, nie, chodzi o prestiż.
To w boksie jest tak, że w tej najcięższej wadze to są właśnie te najbardziej
Większy prestiż, tak?
Mhm.
ważne walki i za większe pieniądze.
Aha, czyli tutaj tak samo.
A tutaj nie ma, nie ma.
Ale jeszcze...
Ale też jest podział na wagi. Ale czy zdarzyło ci się tak, że chciałeś przytyć, bo chciałeś na przykład z jakimś tam...
Nie, ja zawsze mam tak, że muszę schudnąć. Cholera, tak jest, mam w życiu.
A dlaczego? Dlatego, że masz na przykład większych przeciwników w wadze...
No ja jak teraz startuję w wadze ciężkiej do 97 kg, te medale, które tutaj dzisiaj przyniosłem, to są z kategorii 100 kg, bo nawet są wygrawerowane tutaj,
No. Aha. Aha.
Tak, z tyłu właśnie widać.
chyba tutaj na tych, na olimpijskich na pewno są.
Aha. Mhm.
To 100
Są, są.
Nawet na tak.
kg? O! A od 2 lat zostały zmienione kategorie wagowe z 10 kategorii na 8.
Mhm.
I jako tak się znowu stało, że moją kategorię troszeczkę obniżyli.
Uszczuplili?
Tak, inne kategorie tych niższych zlikwidowali i są większe. Tak jeżeli było kiedyś 52, teraz jest 54, 63, a mi akurat tu uszczuplili. A następna kategoria po mojej jest to 130 kg.
No to trzeba by było
O rany, to
Także
dużo
albo
musiałbym
przytyć.
przytyć 20 czy 30, tak?
dużo, ale łatwiej mi jest schudnąć, wiesz, tak, niż przytyć.
No, łatwiej 3 schudnąć niż przytyć.
A czy to jest tak strasznie ważne, żeby zawodnicy byli w tej samej wadze? Ja nie mówię, że różnica 20 kg, ale to są wahania między 1 a 2 kilo.
Nie.
No przeważnie jak się już walczy, to wszyscy w dniu wagi, kiedy jest waga, to mają, tak mówimy, aptekę. Jest zawsze 99 i 000.
97 to są na Mistrzostwach Świata, na Mistrzostwach Europy, a na turniejach międzynarodowych zawsze jest 2 kilo tolerancji.
Mhm. Aha.
Czyli normalnie to 99 kg.
Mhm.
No tam no różni się coś tam 10 gram, 20, bo ktoś tam źle zrobił wagę. Ale przeważnie wszyscy mają pod tą górną półkę wagę.
To może teraz puścimy muzykę.
I zaprosimy naszego gościa na jutro, jeżeli zechce przyjść do nas i jeszcze z nami porozmawiać.
Na jutro.
Dziękuję bardzo, chętnie.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
Dziękujemy.
Dzisiaj z nami Rynio.
Dzień dobry, Ryniu.
Ryniu.
Rozkoszny dzień dobry, Ryniu.
Dobry wieczór. Dobry
A ty dzisiaj taki
Dobry wieczór, dzień
wieczór.
spokojny.
dobry.
Dzisiaj jestem taki wyluzowany i skoncentrowany, bo widziałem, ostatnio byłyście tak bardzo zmęczone i było mi bardzo przykro, że po prostu poddajecie się temu trendowi takiej gonitwy, nie wiadomo za czym, i że są korki, i zegarek ciągle za szybko chodzi, i ledwie się kładziemy, a już wstajemy i ciągle spóźnienia i taki jest sztuczne, nakręcane tempo życia, które nie ma nic wspólnego z tym, żeby jakoś uspokoić organizm i żeby ten rytm naturalny dobrze nam po prostu robił dla naszego zdrowia i dla naszej duszy.
I co dzisiaj nam? Coś...
Coś masz dla nas specjalnego?
I chciałem wam dla was do zaproponowania, chciałem właśnie zaproponować odrobinę medytacji. Tu może poproszę koleżankę, żeby rozdała, to są takie tajemnicze dymki.
Dobrze.
Puścimy sobie dymka, ale to nie ma, myślę, że współpracowniczką chyba.
Będzie asystentką twoją? Już, już.
To nie ma nic wspólnego oczywiście z paleniem tytoniu czy czymkolwiek.
Puścisz dymka?
To wprowadzi odpowiedni nastrój i da tę atmosferę tajemniczości, jakichś dalekich podróży.
Ale fajne.
Może i wszystkie mają już dziewczyny?
Tak.
Wygasło ognisko.
No właśnie, to można powiedzieć, że to jest taki symbol jakiegoś takiego małego domowego ogniska, które...
Ale fajne.
O, już dochodzą do mnie pierwsze sygnały tego zapachu. Wszystkie macie?
Można pisać nawet.
Mhm.
Ale i na pewno żeście zwrócili uwagę, że właśnie już jest taka, po prostu jest jakiś błogi spokój i jakieś takie tajemnicze dźwięki wdzierają
Mogę napisać Iza. Dymkiem, zobacz. I?
Zobacz, jak fajnie.
się tutaj do nas.
Ale widzisz, jaki na...
Ała!
Dobrze, i teraz uwaga.
Waliłaś mi dziurkę.
Wszyscy mamy. A teraz tak.
Dajcie to żeby cię nie bolało.
Podaj Małgosi dzwoneczek.
Małgosia, dzwoneczek.
To trzeba jedno i drugie mam mieć?
Tak. Każda po jednym dzwoneczku.
Iza.
To mi się z barankami kojarzy.
Proszę bardzo. No nie.
Do szyi?
Nie, nie. Do rączki. A możesz nóżką też
Jakie fajne.
Ja mogę, zobacz, robię.
tak zrobić. Ja mogę też tak nóżką robić. O, to ja też będę robił nóżką.
I na paluszek sobie. Mogę?
O, fajnie. Weźcie do nóżki. Te. Dymki do rączki, a dzwoneczki do nóżki. <laughs> Śmieszne.
I to tak sprzyja wyciszeniu?
Bardzo sprzyja. Słuchajcie, teraz robimy tak, uwaga, dymki trzymamy.
A dlaczego ludzie się śpieszą?
Ludzie, bo są głuptasy. Tu mam takie teraz serduszko.
O, to jest ładne. To jest fajne.
Teraz robimy tak. Nóżki do nóżki, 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 nóżki do kupy nóżki.
Do kupy czy do nóżki?
<coughs> Nóżki do nóżki. Robimy taką piramidę.
No.
Piramidę. Muszę się troszeczkę przesunąć.
I dzwoneczki.
O, nóżki do góry, nóżki do góry, do góry.
O. Ale strasznie napieracie na mnie. Trzem nie dam rady chyba. O. Wyżej nóżki, wyżej. Czekajcie, tak żebyśmy wyrobili tą piramidę, to musi być piramida, no. Weź nóżki do góry. Tak, żeby to się spięło, no, żeby to miało pas.
No.
O,
No.
O.
o, o. Dobrze, tak teraz.
O.
O.
Do.
O.
Ale mnie to wcale nie wycisza.
O. A co ci to robi?
To jakaś metoda jest właśnie niewyciszająca.
Nie, właśnie nie, właśnie jest jakaś taka nagłośniająca.
Nakręca się? Nie jest nagłośniająca. Teraz mam taką trąbkę, żeby sobie każdy dmuchnął.
No, a co masz? O, ale to na pewno nas nie wyciszy, wiesz?
Masz, pierwsza, dmuchnij se.
To też...
Ła.
O, nóżki do nóżki, weźcie stópki do stópki.
Nie w ucho!
Nie w ucho se nie rób, bo
Stópkę do stópki.
Trzymaj.
ci błona pęknie w ucho.
Zwariowałaś?
Tak?
No,
Wiesz, jak to jest.
Pewnie.
co trzask? O, wyobrażasz sobie? Od razu by ci bębenek trzasł.
No, uważaj.
Dziękuję. To wycisza bardzo, wiesz?
No czekaj, ale to nie chodzi, żeby się drażnić, tylko jest tak.
Nie, to mnie denerwuje, ta trąbka mnie denerwuje.
O. O.
Nie.
Proszę.
Aha.
A, że tu
Nie.
Rozumiem, poczekaj.
pod pachy, tak?
No pod pachy, tak.
To ja zaraz ten tutaj mi parzy moje te.
O.
Potrzymaj.
O.
Już sięgnę.
Uwaga, następna niech se zrobi trąbką.
O wow.
O, daj Małgosi.
Dymy są, dymy
O.
Jeszcze ja?
i ten zapach.
Tak.
Uwaga, daj mi już, dobrze, dobrze. Teraz robimy tak, nóżkami trąbkę.
Masz, Tomek.
O, proszę.
Chyba to już...
A to co, ćwiczenia są?
Tak, to są ćwiczenia oddechowo-koncentracyjne.
Musisz wykonać takie, no.
Ale nóżki muszą być wyprostowane, nie możesz być.
Nie, bo ja się nie mieszczę.
Gdzie? No to połóż
To nie myśl takiej...
Fajne.
nóżki na moje nóżki, co ty się nie mieścisz, no.
Wiesz, co mi się najbardziej podoba, jak tak...
Teraz włóż sobie to tutaj i ciach.
Uważaj, żeby nie zleciał ten spalony.
O! Pięknie, weź zrób tak.
Między nogami.
No pięknie, weź wyżej. Małgosiu, pokaż mi, bo tutaj wysportowane jest.
Tak?
Tak, hops. Pięknie. Daj, teraz uwaga.
Fajne?
O, wrzućcie mi tutaj te dymki.
I co, tak?
Tu, tak, żeby się nic nie zapaliło. Wrzućcie, wrzućcie, wrzućcie. I uwaga, bliziutko się kładziemy.
No.
Bliziutko. Uwaga, nóżki do nóżki.
No.
Stópka do stópka, rączka do rączki, ciałko do ciałka.
Uwaga, wyluzowuj się. Połóż ty, tak. Oj, jesteś jakaś strachliwa. I uwaga, i wolniutko. Kładziemy się wolniutko. Idź.
Tak, to był mój pierwszy raz. To właśnie był mój pierwszy raz. Mój pierwszy raz, tararara. <laughs>
Dobranoc.
Oj, ty znowu smutasie, dobranoc, dobranoc.
Ja tak smutno, bo tak fajnie z wami jest.
Ale nie płacz.
Nie płacz, nie przesadzaj, fajnie, fajnie. Wszystko co fajne szybko się kończy, jutro będziemy znowu.
Do lasu, na łąkę.
Nie płacz.
Na łąkę, do lasu, po
Kiedy odjadę,
Na
ciemku,
sercem ja będę
łąkę.
na noc.
przy tobie.
Na noc, tak?
Małgosia, zaśpiewajmy jej piosenkę.
Ewentualnie fajny, miękki dywan przed kominkiem,
Jaką?
Nie płacz, kiedy odjadę.
chociaż za ciepło. Sercem będę przy tobie.
Nie płacz, nie płacz, Zelda.
Nie płacz. Dobranoc.
Dobranoc.